Cześć! W dzisiejszym odcinku zestaw LEGO City 60225. Tak on się prezentuje. Jest to łazik, biały łazik. Jest tutaj taka, zobaczcie, takie ramię pomarańczowe i może przenosić różne rzeczy. Na przykład kamerę. Ale sobie lata ta kamera. Są dwie minifigurki. Tutaj w środku jest pani, a tutaj pan wykopuje pierwsze diamenty. No to nagrywamy go. No i zobaczcie, musimy wyczepić i tak wycelować w dziurkę. O, i już wykopali. Szybko musimy zebrać DNA i próbki. O, i dwa musimy wykopać. No, zobaczcie, tak to wygląda ze środka. I jeszcze tutaj jest schowek i tutaj się chowa to. Zobaczcie. Trzeba wziąć jedno i wsadzić tutaj. I tutaj mogą sprawdzać próbki DNA. I bardzo fajny jest ten znaczek, bo to jest planeta i rakieta, jak leci. Jest jeszcze panel słoneczny i kamerę, które mogę Was nagrywać. Jak Wam filmik się spodobał, to zostawcie subskrypcję na moim kanale, aby nie przegapić następnego odcinka. Do zobaczenia!